Siema ludziska, dzisiaj mamy tę piątkę. Będziemy wymieniać rozrząd. T5 z silniczkiem 1.9. Będziemy wymieniać rolkę na sprzęgło na alternatorze, rolkę na napinaczu. Nie wiem, czy tam będzie, bo widać, że już jest wyjechana. I koło na pompie. No i serwis. I sprawdzimy auto, co jeszcze by mu trzeba było zrobić. To na pewno chciał klient robić od razu, więc to robimy, a później zobaczymy jeszcze, jak go podniesiemy, co tam go boli. Także zapraszam na film. Taka te piątka bialutka, jak kiedyś ja miałem. No, także widzicie, pokrywa zdjęta, łapa silnika zdjęta. Tutaj rury sobie odsunęliśmy na bok. Teraz napinacz odkręcić, bo jak widzicie, tu będzie przeszkadzał. Napinacz musicie zablokować, bo u góry jest jedna śruba, a druga śruba jest, jak on jest opuszczony, to zasłania tą śrubę. Więc trzeba wsadzić taki bolczyk, o tu jak widzicie, w napinacz i go zblokować. Co wychodzi?
Jakbyś trzymał palcem, to bym szybciej to kurwa.
No, palcem jeszcze nie pójdzie. Jakaś zapieczona jest. Kurde, śruba prawie wykręcona, stoi dęba, powiem wam. Że paluchami nie można jej odkręcić.
Dobra. Gdzie położyłeś śrubę od napinacza? To jest tutaj ta, nie? U góry? Dobra. No i teraz macie już ładnie rozrząd na wierzchu. Dobra, Łukasz odkręci tą płytkę, a ja zmienię koło. A ja zmienię te koło.
Czego przyniosłeś lusterko?
Nie. Ale zaraz pójdę.
Masz tu lusterko?
Zaraz pójdę. A to już chcesz blokować?
Nie.
No. Zobaczcie, jakie wyjechane. Swoje już przeżyło. Zobaczcie, jaka różnica. Tu normalnie paznokciem jak się jedzie, to czuć.
No i dobra, i w ten oto sposób mamy napinacz po regeneracji. To co, lecę po to lustro, nie? O, zobaczcie teraz. Tam na dole, widzicie? Tu mamy już blokadę wsadzoną. A na dole zobaczcie, albo rozciągnięcie paska, ale już jest trochę... Kurde, wyostrzy czy nie wyostrzy? O teraz. I zobaczcie, zaraz nam wskoczy blokada na miejsce.
W drugą stronę, bo ja nie widzisz tą dziurę?
No, w lewo. No, teraz powinna już ci wejść. Albo trochę w prawo teraz. W prawo, w prawo. Dobra. O, widzicie? I teraz dopiero nam skoczyło. I teraz mamy ładnie ustawiony górny wał i dolny. A żeby to ustawić, to tak, wsadziliśmy tu blokadę, poluzowaliśmy te trzy śruby. No i te koło nam wtedy zaczyna już pracować, więc mogliśmy tam na dole zrobić to tak, jak powinno być. Teraz tutaj co? Trzynastka? Nie. Zluzować napinacz. Co oni tu dali, kurde? Aha. No, luzujemy napinacz. Pyk. Dobra. Napinacz mamy luźny.
Teraz tą rolkę tam z dołu by się przydało odkręcić. Tutaj gdzieś była trzynastka. Dobra. Tu się ktoś przyłożył. Dobra. Odkręcimy sobie to. Teraz rolka, napinacz. I mamy pasek ściągnięty. Patrz, jak na złość się będzie blokował teraz wszędzie. Co za wieśnie. O. I paseczek mamy ściągnięty. Coś tu z tym światłem chyba ostrości nie chce łapać. O, młody nie jest, ale jeszcze by pojeździł. Dobra, Łukasz ogarnia pompę. Także pompę ściągamy i lecimy w drugą stronę zaraz. Wszystko. Dobra, ja idę naszykować Łukaszowi graty i działamy dalej.
<coughs> Słuchajcie, mamy pompę wyjętą. No klient dostanie lepszą, będzie miał metalowy wiatrak. No i ogólnie my wymieniamy to tak, jak to Łukasz mówi, puf puf. I marnujecie bardzo mało płynu. Także nie głupi patent. Tak, ja wiem, zaraz wszyscy powiedzą, że płyn trzeba wymieniać. Nie trzeba. Nie trzeba, bo samochód sprawdziliśmy, ma płyn zamarzanie 47 stopni chyba. Także nie trzeba i nie ma sensu go wymieniać, bo jest czysty, klarowny jeszcze, tak jak tu widzicie. Także zawsze coś tam zaoszczędzone. No i dobra, to teraz jedziemy w drugą stronę. Powiem wam Hiltiego, nie Hiltiego, to jest tego Milwaukee, wkrętareczka jest. Ile ona newtów ma?
Nie.
No ale jak już dokręci, to ręką powiem wam, że już za dużo nie można dokręcić. A nie urwie śruby, bo się zatrzymuje sama. Fajny sprzęt, ale kosztuje ile?
175. Nie, mniej. Tak wiem.
To obroty na minutę.
Nie.
A ile to kosztuje?
10 zł.
No, za kawałka takiego możecie mieć. Ale jeżeli kręcicie dużo, to warto, bo naprawdę fajny sprzęt. I ogólnie tutaj jeszcze jest to. Ten też jest dobry. Ale gdzie on ma tutaj newty? Nie widać nic. Tylko jest kod jakiś. No to byście musieli gdzieś na necie sobie popatrzeć. Ale powiem wam, na takiej baterii daje naprawdę długo, długo radę. I jeszcze jednego wielkiego takiego gana gdzieś mamy. Ogólnie cała... O, tu jest, zobaczcie. Ten to jest już taki dzwon konkretny. Coś mi tu kurde ostrość gubi. O. Ten to już jest grzmot taki, że już trzeba uważać, żeby nie ukręcić śruby, nie? I ma fajną opcję młota. Także na młotku odkręcacie, a na trójce później lecicie dalej. Znaczy luzujecie. Bardzo fajny sprzęt. No cała... To wszystko, te trzy urządzenia. Ty, te trzy urządzenia to ile? 4? 4,5? 4,5 koła. Złoty. Także trochę trzeba wydać, ale...
Fajną ładowarkę, bo dwie naraz baterie ładujesz, taką i taką, nie?
Aha.
No, jeszcze i dwie. Ładowara jest taka, że ładujecie tą dużą baterię i tą od razu naraz, nie? Za jednym razem. Także parę zeta kosztuje, ale sprzęt chyba z jeden z najwyższych póły. Z najwyższej póły. Dobra, pompa na miejscu. Na te tak zwane puf puf. No i teraz co? Pasek, napinacz, a tamtą rolkę, co tu wykręcałem, to na samym końcu damy. Tak jak w Kedikach się robi. Dobra, my zakładamy co, bo tutaj taśmy zabraknie. 7,5 minuty jeszcze mi zostało te miejsca. Dobra, słuchajcie, mamy rozrząd już poskładany. Pas, tam napinacz już wsadzony, pasek klinowy założony. Teraz przykręcamy łapę silnika i będziemy palić autko. No słuchajcie, auto poskładane, jak słyszycie, silnik chodzi ładnie. <coughs> No i wspomaganie zaczęło pracować równiutko. Pokręć, Łukasz. Widzicie? Kręcimy kołami, niczym nie trzęsie, wszystko jest dobrze. Także wina była ogólnie w napędzie, że obciążenie takie dostawał, że aż nim trzęsło. Także olej zmieniony, tu jeszcze umyjemy, bo się trochę rozlało. Poczekamy, aż się odpowietrzy i wyjazd. Dobra, dzięki, że byliście znowu i do następnego.